Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się bardzo ciekawym zadaniem z planimetrii. Ciekawym dlatego, że wydaje się, że właściwie w tym zadaniu nic nie wiemy, a mamy coś zrobić. Zadanie to pochodzi z arkuszy maturalnych z zakresu rozszerzonego wydawnictwa Operon i pojawiło się ono w mojej współpracy z M. <laughs> I dlatego tutaj dla tej mojej podopiecznej ten filmik zostanie nagrany. Teraz to, od czego chcę zacząć, to też od tego, co zauważyła moja podopieczna, bo słuchajcie, to jest trochę tak z tymi zadaniami, że je można zrobić na kilka sposobów, więc jeżeli macie inny początek, to się nie przejmujcie, zobaczcie tylko, czy rozumowanie wasze jest prawidłowe, czy nie ma tam jakichś luk i czy macie po tym poprawnym rozumowaniu taki sam wynik, bo czasami może się pojawić jakiś błąd rachunkowy. Więc zaczniemy od tego, że to, co zauważyła tutaj moja podopieczna, to że jak połączymy sobie te odcinki w promienie, to mamy idealną sytuację pod to, że tu mamy kąt wpisany, oparty na łuku AB i tutaj mamy odpowiadający mu kąt środkowy, oparty na tym samym łuku, więc korzystając z twierdzeń, które macie w kartach wzorów maturalnych, stwierdzeń o kątach w okręgu, wiemy, że ten kąt będzie dwa razy większy. Zatem ten kąt będzie miał miarę 360 stopni minus 2 alfa. Ok, no to teraz wiedząc to, spójrzmy <laughs> właściwie, co jest w zadaniu. Kąt ACB oznaczony na rysunku jest rozwarty i ma miarę alfa, czyli właśnie ta alfa, która tutaj jest zaznaczona, jest kątem, który znamy, czyli wszystkie nasze rozwiązania mogą być funkcją tego kąta. To jest pierwsza obserwacja. Druga obserwacja to, słuchajcie, skoro alfa jest rozwarty, czyli jest z przedziału 90 stopni 180 stopni, to znaczy, że jego sinus jest dodatni, a kosinus jest ujemny. To od razu mam z tyłu głowy. No i teraz to, co mamy policzyć, to mamy policzyć sinus kąta AOB. Tego w zadaniu tutaj do końca nie ma sprecyzowanego, natomiast my policzymy sinus kąta tutaj wypukłego, czyli tego, bo gdybyśmy mówili o kącie AOB wklęsłym, to byśmy mówili o tym, to będzie bardzo analogiczna sytuacja, więc tutaj będzie tylko kosmetyczna zmiana, a w moim odczuciu ten kąt może się wydawać trudniejszy.
Więc zobaczmy. Idąc tropem, który tutaj mamy, to jest właściwie sinus kąta 360 stopni minus 2 alfa. To jest cudowna sytuacja, ponieważ sinus jest okresowy, jego okres to jest 360 stopni, więc właściwie możemy tą liczbę pominąć, więc jest to sinus minus 2 alfa. Potem patrząc na taką zależność, że sinus jest funkcją nieparzystą, więc właściwie sinus minus kąta jest minus sinusem kąta. Teraz jeżeli tego nie pamiętacie gdzieś, to może warto jest podkreślić, że sinus minus x to jest minus sinus x, czyli funkcja nieparzysta. Cosinus jest z kolei funkcją parzystą, więc cosinus minus x jest po prostu cosinusem x. Tangens już jest funkcją nieparzystą, więc zachowuje się pod tym względem jak sinus, kotangens również. Jest to konsekwencja tego, że zarówno tangens, jak i kotangens jest właściwie ilorazem sinusa i kosinusa w odpowiedniej kolejności. Natomiast możecie też pamiętać po prostu te zależności. No dobrze, idąc dalej, słuchajcie, w kartach wzorów na pewno znajdziecie wzór na sinus podwojonego kąta. To jest po prostu 2 sinus alfa cosinus alfa. Patrząc teraz, jak właściwie brzmi polecenie, mamy obliczyć ten sinus w zależności od kąta alfa, a właściwie od sinusa alfa, przepraszam, nie tyle kąta alfa, co sinusa alfa. To znaczy, że ten sinus już jest ok, coś muszę zrobić z tym kosinusem. No to zobaczcie tak, po prostu z jedynki trygonometrycznej mamy, że 1 to jest sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa, więc cosinus kwadrat alfa to jest 1 minus sinus kwadrat alfa. Patrząc na rozwiązania funkcji kwadratowej, to po prostu będziemy mieli plus minus i pierwiastek z tego wyrażenia. I teraz to jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli schodzimy z kwadratu, to właściwie zawsze możemy mieć dwie opcje. Jedna opcja będzie po spierwiastkowaniu na plusie, druga na minusie. I zobaczcie, tu w takim razie będzie kluczowe to założenie, ponieważ jeżeli cosinus alfa ma być ujemny, to znaczy, że wiemy, że to ma być to wyrażenie. Ok, wracając z tą informacją tutaj, dostajemy, że to jest minus 2 sinusy alfa razy minus pierwiastek z 1 minus sinus kwadrat alfa. Minusy się wymnożą, więc zamienią się w plus i odpowiedzią jest 2 sinusy alfa pierwiastków z 1 minus sinus kwadrat alfa. I to jest, zobaczcie, wyrażenie, które zależy tylko od sinusów alfy, więc to jest dokładnie to, o co chodziło autorom zadania. Mam nadzieję, że to się wyjaśniło, że zapamiętaliście ważne chwyty związane z funkcjami trygonometrycznymi i kątami w okręgu i że takie zadania nie będą już stanowiły trudności. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.